Co tak długo?
Zaspałem.
Przez ciebie możemy nie zdążyć przed zmrokiem.
Dobra, dobra, spokojnie.
Mam nadzieję, że wziąłeś leki.
Jasne.
To dobrze, będziemy mogli iść bez masek.
Gdzie dzisiaj idziemy?
Musimy sprawdzić to miejsce.
Co tam znajdziemy?
Opuszczony obóz, raczej nic więcej.
Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś leki.
Też mam taką nadzieję. Jack, co ci jest? Jack! Wracaj!
Witaj, przybyszu. Czekaliśmy na ciebie.
Czego ode mnie chcecie?
Jesteśmy tu, by wskazać ci właściwą drogę.
O czym wy mówicie?
Dowiesz się w swoim czasie.
O co tu chodzi? Cholera, nie wziąłeś leków.
Co się stało? Nic nie pamiętam.
Zapomniałeś leków, idioto.
Sorry, myślałem, że wytrzymam.
Przez ciebie straciliśmy dużo czasu. Musimy ruszać.
Tak, bądź ostrożny. Dobra, ty sprawdź namiot.
I co?
Same jedzenie i pistolet.
Dobra, to chyba wszystko. Zbijamy się.
Co jest?
Co jest?
Chodźmy to sprawdzić.
Nie patrzcie się tak, pomóżcie mi do cholery!
Dobra, załatw ich. Nie załadowałeś?
Tam jest jeszcze jeden.
Masz. Zabij.
Dobra, już się ściągamy.
Nieźle sobie poradziliście.
Dobra, tam rano się spieszyłem, nie załadowałem kałacha.
Od razu mogłeś o wszystkim zapomnieć.
A kto ci dupę uratował?
Spokojnie. Skąd jesteście?
Chwila, chwila, na początku powiedz, kim jesteś.
Jestem MK. Szukam jakiegoś obozu, który mnie przyjmie.
Dobrze się składa. Jack, myślisz, że Wiktoria ją przyjmie?
Na pewno. MK. Ej!
I przed chwilą ktoś stał. Ej.
Dobra, sprawdź, co tam jest.
Maska gazowa? Woda? I mapa.
Dobra, sprawdzimy to w bazie. MK pójdzie z nami do przystani.
Dobrze.
A więc z tych notatek wynika, że właściciel plecaka miał misję odbić jakiegoś lekarza.
Ciekawe, ile ten plecak tam leżał.
Na zapiskach widziałem datę.
Czekaj. A jest. 28 sierpnia 2025.
Chwila, to wczorajsza data.
Czyli ten lekarz jeszcze tam jest?
Na to wygląda.
Długo nie wracaliście.
Małe komplikacje.
Dobra, dajcie co macie. Chwila, kim jesteś?
Jestem MK. Szukam obozu, który mnie przyjmie.
Dobrze trafiłaś, ale aby zostać, musisz sobie na to zasłużyć.
Jasne, nie zawiodę was.
Jak coś, to będę u siebie. Znalezione rzeczy zostawcie w magazynie.
Poczekaj.
Tak?
W tym obozie znaleźliśmy dziwną mapę i zapiski.
Właściciel tych notatek miał uwolnić jakiegoś lekarza, który niby może pokonać wirusa.
Nie wiemy, czy możemy temu wierzyć.
Idźcie to jutro sprawdzić.
Ufasz tym zapiskom?
Nie, ale nie mamy nic do stracenia.
A więc się zgadzasz?
Tak.
A więc do jutra.
Powodzenia.